Cześć wszystkim, witajcie w nowym filmiku i jako że teraz mamy taki gorący okres, zapotrzebowanie na makijaże sylwestrowe, świąteczne, imprezowe, co tam mamy, studniówki, andrzejki, e, w Anglii e, teraz właśnie zaczynają się Christmas parties, czyli praktycznie każdy pracodawca organizuje jakąś imprezę dla dla swoich pracowników, więc makijaże imprezowe są ca- teraz cały czas na, na topie i na czasie, więc planuję Wam częściej teraz takie serwować, żebyście miały w czym wybierać, z czego czerpać pomysły. I na pierwszy rzut idzie makijaż, no taki, taki smoky z odcieniem zielonego, więc jeżeli macie e, jakieś ciuchy w neutralnych odcieniach i chcecie dodać troszkę koloru e, swojej twarzy, no to jak najbardziej e, jakiś kolor na oku. Ja wybrałam zielony właśnie. E, lub jeżeli macie jakiś zielony, zielony strój, no to również będzie do tego pasował. Albo możecie swobodnie zamienić ten model makijażu, e, zamienić tą zieleń na jakiś każdy inny kolor, jaki Wam pasuje. No i jeżeli jesteście zainteresowane, jak go wykonać i chcecie no, um, wyglądać świetnie w tych przyszłych imprezach nadchodzących, to oglądajcie dalej. Zacznę od podkładu. Jest to nowa paletka podkładów Slipcover firmy Senna. I mam tutaj odcienie light to medium, czyli jasne do średnich. Ja będę od, odcienia używać tego tutaj w nazwie Banana. I to jest podkład w kremie, który ym, po rozprowadzeniu zamienia się jakby taki, w takie, ma takie pudrowe wykończenie, o może tak. I zbiorę sobie troszkę na dłoń. I to jest, ym, to jest taki podkład na bazie, na bazie silikonu, więc dobrze go rozcierać palcami. I użyję korektora mocno kryjącego pod oczy, to jest Totally Transforming w odcieniu Warm Light. Dzisiaj krótko spałam, więc no mam coś do ukrycia, przykrycia pod oczami. I zazwyczaj nakładam go w tych miejscach i tak pociągam w dół, żeby rozjaśnić sobie, rozświetlić twarz. I rozcieram gąbeczką Beauty Blender. I żeby lepiej rozetrzeć korektor pod oczami, użyję takiego makro mini Beauty Blendera. To jest nowość od, od firmy Beauty Blender. No i to jest takie maleństwo. I szczerze powiedziawszy, jak miałam długie paznokcie, to było niemożliwym do mnie, dla mnie używać tej gąbeczki, ale odkąd skróciłam paznokcie, to już rozumiem, o co chodzi. Bardzo przyjemnie mi się i używa. I super właśnie w same tutaj takie zakamarki, gdzie czasami duży beauty blender, musiałam czasem poprawiać palcem, szczególnie w tym miejscu. I przy nosie, no pięknie rozciera, bardzo wygodnie i super do torebki na takie małe poprawki, bez jakiegoś tam smużenia, tylko faktycznie pięknie sobie wszystko rozetrzemy taką gąbką. Ja jestem wielką fanką Beauty Blendera i uważam, że no nie ma podróbek, nie ma sobie równych. Ona jest wyjątkowa. Jest inna od tych wszystkich lateksowych, jakie, jakie są teraz na rynku. I przypudruję wszystko pudrem mineralnym Secret Set, zaczynając od oczu. Brwi podkreślę kredką Sketch A Brow w odcieniu Ash Brown. No i makijaż oczu zaczynam od nałożenia na samą powiekę kredki. Kredka miękka, wodoodporna, posłuży mi jako baza. I nakładam ją umiejętnie przy linii rzęs, żeby pokryć wszystkie obszarki między rzęsami i na resztę powieki. I rozetrę wszystko syntetycznym najlepiej pędzelkiem, dość sztywnym, żeby sobie poradził z kredką. I od razu nałożę kredkę również na dolną powiekę i też rozetrę. Bez takiej bazy no niestety nie uzyskacie intensywnego, trwałego makijażu. Jeżeli robicie smoki takie intensywne jak ja dzisiaj, to no konieczna jest jakaś baza z wodoodpornej kredki, cienia w kremie, e, takiego cienia w sztyfcie, czegoś kremowego, co wysycha, staje się wodoodporne i e, pomoże również cieniom się przykleić i trzymać dobrze. No i zacznę nakładać cienie. Wybrałam intensywny odcień, no to jest taki trochę czarno-zielony i on ma w sobie drobinki, o jak widzicie, ma w sobie drobinki zielone, niebieskie, turkusowe, no pięknie się mieni i opalizuje. I ja go nałożę palcem, ponieważ no ma drobinki, a ja mam kremową tutaj bazę na powiece, więc najładniej to się będzie rozkładać i przyklejać, jak nałożę to palcem. Na całą powiekę klepuję w miejsce kredki i porozcieram krawędzie. Tu mam pędzelek taki precyzyjniejszy do rozcierania ze szpicem. dwa, trzy, jeden.
Tutaj, jak widzicie, mam matowy odcień średniego brązu, to jest taka kawa z mlekiem, nie za ciemny, nie za jasny i on mi również pomoże rozetrzeć dobrze do góry ten ciemny cień. Najlepiej użyć czegoś matowego, bo tu już mamy sporo błysku. Ten mat nam, no, formuje kształt oka ładnie, ale bez ciągnięcia tego czarnego cienia na całą powiekę. Bo ładnie się to będzie przechodzić i ładnie to będzie roztarte. I tu mam mój ulubiony ostatnio pędzel do rozcierania dwa dwa osiem. Jest długi, miękki, delikatny i precyzyjny. No, mój ulubiony naprawdę. A tutaj mam piękny zielony cień, zielony perłowy cień i on posłuży mi tutaj do dodania koloru wewnętrznej części powieki. Tylko w tym miejscu, od wewnętrznej części do środka, tak zacieram ładnie. Następnie mam tutaj nowość firmy Senna, no, mój ulubiony rodzaj cieni. Jest to taki migoczący, z takimi płateczkami, to jest Eye Color Metallic w odcieniu Rebel. I jak zobaczycie na palcu, jak on się pięknie, pięknie mieni. I um, wiadomo, błysku nigdy za wiele, w tym właśnie teraz okresie przedświątecznym. E, I tak wklepię go troszeczkę tutaj na środek. On mi doda dodatkowego koloru, błysku, połączy ładnie, schowa to łączenie tych cieni. Moim zdaniem to bardzo, bardzo ciekawie wygląda. I tego samego cienia, tym bardziej już zwilżonym pędzelkiem, żeby był bardziej metaliczny i zwarty, żeby mi się nie kruszył, bo będę nakładać go w wewnętrznej części dolnej powieki. I połączę sobie na środku z moim ciemnym cieniem. Jak widzicie, troszkę bardziej się mieni, przez to, że jest na mokro. I tu mam czarną kredkę i przyciemnię nią linię rzęs troszeczkę. I kredką pomaluję również linię wodną, żeby już makijaż był kompletny. Ja zawsze lubię to robić na końcu. Podkręcę rzęsy zalotką i pokryję je czarnym tuszem. I na koniec dokleję rzęsy i model, jaki wybrałam, to jest Demi, o, tu jest Demi Wispies z firmy Ardell. Przyklejam na kleju Lash Grip, również firmy Ardell, z tym, że obcięłam um, jakieś jedną trzecią rzęs z zewnętrznej części, żeby uzyskać taki krótszy model, żeby tylko sobie tutaj przyciemnić i wyciągnąć zewnętrzny kącik i zagęścić rzęsy właśnie w tym miejscu.
Oczy są skończone, ale twarz wygląda dość blado, więc trzeba jej nadać konturów i koloru. I tu mam bronzer, bronzer mineralny, Baja Bronze się nazywa. To również firmy Senna i po prostu zaznaczeniem boki twarzy. I tutaj mam pędzelek, jak on się nazywa, sto dwadzieścia siedem Lux Brush zoeva. Jak mamy błysk na oku, mat na twarzy, no to konieczny jest rozświetlacz, żeby to wszystko trzymało się ładnie kupy. I mam tutaj rozświetlacz Warm Glow i nałożę go pędzelkiem, moim ulubionym do rozświetlacza sto dziewięć Zoevy. Senna wraz z paletką tych podkładów wypuściła również taką paletkę piękną e, róży. No powiedzmy, że to są róże, szminki i możemy robić z tym, co chcemy tak naprawdę. E, dają duże, duże pole do popisu, jak nas poniesie fantazja. No i świetna dla profesjonalnych wizażystek, bo tutaj mamy różne ładne odcienie. I ja pomyślałam, że użyję właśnie e, z tej paletki różu i takiej pomadki w odcieniu Baby Doll i szukam sobie odcienia takiego w miarę podobnego. Co tu mamy? Najbardziej jest podobny ten, ale chyba skuszę się na ten jaśniejszy troszkę, żeby nie było za ciemno razem z tym bronzerem. E, więc ten odcień to jest Magenta? Nie, nie może być. Tender Rose, tak. To będzie Tender Rose i odrobinkę na pędzel sto dziesięć. Tak, odrobinkę na pędzel. Zbiorę nadmiar na dłoni, tak sobie rozprowadzę i tak to jest dość delikatny kolor. I wklepię sobie na środek policzków. Bardzo ładny, naturalny kolor, myślę. Z tej paletki mogłybyśmy skorzystać również na usta, ale że to jest właśnie taka mm, kremowa do pudrowej e, konsystencja i wykończenie, to mogłaby nam troszkę wysuszać usta, ale jeżeli nałożyby, nałożyłybyśmy na wierzch balsam albo przezroczysty błyszczyk, no to uzyskałybyśmy ten sam efekt, ale jeżeli ja mam szminkę, stara dobra szminka, to ją właśnie nałożę na usta. No i tak wygląda kompletny makijaż. Mnie się on bardzo podoba, bo zawiera takie jesienne, przydymione e, odcienie. No, ja bardzo lubię takie kolory i myślę, że są bardzo no, na czasie i również na ten okres przedświąteczny będzie pasował. Możecie dobrać e, na przykład taką ciemniejszą em, czerwoną pomadkę i wklepać ją delikatnie na usta, tak jak ja wklepałam tą, tylko mieć taki czerwony odcień, to jeszcze bardziej będzie tak świątecznie, mi się wydaje. Możecie dołożyć na przykład brokatowy eyeliner, możecie dodać więcej miedzi na środku powieki, no, możecie kombinować bardzo z tym makijażem, ale ważne, żeby tutaj się znalazł jakiś kolor, tutaj jakieś rozświetlenie i tutaj przydymienie i e, to będzie tak ładnie, harmonijnie e, wyglądało wieczorowo i wyjątkowo. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się tutorial podobał i widzimy się w kolejnych. Pozdrawiam, pa pa!